Jan Amos Komeński, jeden z najwybitniejszych i najważniejszych pedagogów, zwany także ojcem pedagogiki nowożytnej, w XVII wieku o szkole pisał metaforycznie. Tak jak dla całego rodu ludzkiego cały świat jest szkołą od pradziejów aż do końca, tak dla poszczególnych ludzi całe ich życie jest szkołą, od kolebki aż do grobu. Nie dość jest nawet mówić za Seneką, żaden wiek nie jest zbyt późny dla uczenia się, ale trzeba powiedzieć, każdy wiek jest odpowiedni do uczenia się, a życie ludzkie nie ma innego celu jak nauka. Wszelako życia człowieka nie ogranicza ani śmierć, ani nawet sam świat. Każdy, kto urodził się człowiekiem, musi iść dalej, do samej wieczności, tak jak gdyby do niebiańskiej akademii. Wszystko więc, co ją poprzedza, jest drogą, przysposobieniem, pracownią, szkołą niższą. W dniu tak szczególnym, jakim jest Święto Edukacji, witam wszystkich serdecznie. Właśnie dziś mamy okazję podziękować wszystkim nauczycielom za przekazywaną wiedzę i za trud włożony w kształtowanie naszej osobowości. Pragniemy też przeprosić za to, że nie zawsze ułatwialiśmy pracę, bo tak zwyczajnie brać uczniowska lubi po prostu figlować.
Szanowne grono pedagogiczne i emerytowani pracownicy naszej szkoły, drodzy uczniowie i rodzice. Od ponad 200 lat obchodzimy Święto Edukacji Narodowej, ale nigdy jeszcze w tak wyjątkowych okolicznościach. To sytuacja epidemiczna pozbawiła nas dzisiaj możliwości spotkania się bezpośrednio, wymiany uścisków. Ale chciałabym, aby mimo wszystko odbyły się te uroczystości w sposób godny, tak aby zaznaczyć wyjątkowość roli edukacji w życiu każdego człowieka i wyjątkowość naszego grona pedagogicznego, które codziennie podejmuje trud pracy z młodzieżą. Nauczyciel to jedna z najbardziej wyjątkowych postaci na całym świecie, bo któż inny mógłby każdego dnia ofiarować to, co w nim najlepszego, cudzym dzieciom? Te słowa są przesłaniem do codziennej pracy dla każdego z nas, ponieważ ta praca nie kończy się w szkole, nie kończy się tylko na wykładzie merytorycznych wiadomości związanych z nauką każdego z przedmiotów, ale te emocje, które uczniowie przynoszą do szkoły, my zabieramy ze sobą codziennie do domu i nimi żyjemy, bo żyjemy wszystkim tym, co ważne dla naszych uczniów. I za to właśnie chciałabym serdecznie wszystkim podziękować, za ten trud związany właśnie z pracą zarówno tutaj w szkole, jak i tym wszystkim, co wiąże się z pracą nauczyciela poza szkołą, o czym tak łatwo zapominamy.
To wyjątkowe święto przypomina o szczególnym posłannictwie nauczycieli, których działania pozwalają uczniom odkrywać i rozwijać swoje zdolności, pasje i zainteresowania. Przypomina też, aby realizować to w sposób bezpieczny i w godziwych warunkach, które starają się zapewnić wszyscy pracownicy szkoły. Nabiera to nowego znaczenia właśnie w tych wyjątkowych okolicznościach epidemii i każdego dnia stajemy właśnie przed tym wyzwaniem, aby bezpiecznie tutaj w szkole uczyć i być razem z naszymi wychowankami. Myślę, że nasza szkoła naprawdę może poszczycić się tym, iż stwarza warunki do tego, że kto chce, to rozwijać, będzie miał możliwości rozwijania swoich prawdziwych pasji. Nie tylko na lekcjach, nie tylko jeżeli chodzi o kształcenie zawodowe, ale we wszelkiego rodzaju formach pracy pozalekcyjnej. W tym roku nauczyciele, uczniowie i rodzice zostali postawieni z dnia na dzień przed takim wyzwaniem, jakiego nikt się nie spodziewał. Cały ciężar pracy został przerzucony na tak zwane nauczanie zdalne, bez przygotowanych odpowiednich narzędzi i tak naprawdę wszystko zależało od tego, jak ten problem rozwiąże indywidualnie każdy nauczyciel. Po pierwszych trudnych tygodniach myślę, że mogę ocenić ten okres za udany, bo w tych wyjątkowych okolicznościach wszyscy poradzili sobie bardzo dobrze i za to chciałam bardzo serdecznie podziękować zarówno całemu gronu pedagogicznemu, ale również uczniom i rodzicom za to, że zmobilizowali się w taki sposób, aby można było zakończyć poprzedni rok szkolny. To tylko pokazuje, jak wielkie zgranie jest pomiędzy uczniami, nauczycielami, bo nie na darmo hasłem naszej szkoły jest, iż ona łączy. Łączy przyjaźnie, a często i miłości, ale w tych okolicznościach było to szczególnie ważne. Chciałabym Państwu w tym wyjątkowym dniu życzyć, aby podejmowane każdego dnia wyzwania przynosiły zawodowe spełnienie. Zawodowe spełnienie nie tylko w tym sensie, że uczniowie zdadzą na wysokich lokatach egzaminy zewnętrzne, a to jest oczywiście dla nas bardzo ważne, ale aby wartości, które Państwo codziennie przekazujecie naszej młodzieży, przyczyniły się do ich prawdziwego rozwoju.
Dawały Państwu satysfakcję. Były tym azymutem, który wskazuje drogę młodzieży na całe życie, na wszystkie następne lata. Życzę Państwu, aby wiadomości, w które wyposażacie naszych uczniów, były przez nich wykorzystywane zawsze. W życiu osobistym natomiast życzę Państwu przede wszystkim dużo miłości, radości, uśmiechu, dużo zdrowia, ale również zadowolenia i optymizmu, bo wierzę, że razem, tak jak tu tworzymy wspólnotę, społeczność uczniowską i społeczność naszej szkoły, jesteśmy w stanie przełamać wszystkie bariery i pokonać trudności, które przed nami postawiło życie. Życzę Państwu jeszcze raz wszystkiego dobrego oraz życzę tego, aby ten dzień stał się wyjątkowy. On zapisze się niewątpliwie w historii, ale aby zapisał się również w historii przez serdeczność, którą otrzymacie Państwo i otrzymujecie codziennie od uczniów, rodziców, bo dla nich tutaj w szkole jesteśmy. Razem twórzmy wspólną, przyszłą, nowoczesną szkołę. Chciałabym jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczyniają się do rozwoju naszej szkoły. Wam, drodzy nauczyciele, ponieważ bez Was ta szkoła nie miałaby takiej tożsamości, jaką ma w tej chwili. Chciałabym również podziękować bardzo serdecznie rodzicom, Radzie Rodziców, z którą bardzo dobrze udaje nam się na przestrzeni lat współpracować i która wspiera nas we wszystkich naszych działaniach. Chciałabym również bardzo serdecznie podziękować Starostwu Powiatowemu w Rybniku, naszemu organowi prowadzącemu, który naprawdę na przestrzeni ostatnich lat dokładał wszelkich starań do tego, aby zapewnić nam jak najwspanialszą bazę i dzisiaj widzimy tego efekty. Dzisiaj widzimy, jak nasza szkoła również w tym sensie materialnym bardzo mocno się zmieniła, jak przybyło nam wspaniałych pracowni, jak przybyło nam wyremontowanych klas i nie brakuje nam sprzętu, który wykorzystujemy na wszystkich zajęciach, zarówno na kształceniu ogólnokształcącym, jak i zawodowym. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie za trud, który wszyscy Państwo wkładacie w rozwój naszej szkoły. Na zakończenie chciałabym jeszcze raz życzyć Wam, aby ten Dzień Nauczyciela był naprawdę wyjątkowy, abyście odnaleźli wspólny język z młodzieżą, abyście Odnaleźli w ich wypowiedziach, w ich spojrzeniach wszystko to, na czym nam tak naprawdę zależy. Aby nauczyciel naprawdę był dla młodzieży autorytetem, aby nauczyciel był tym powiernikiem w trudnych sytuacjach, gdy nikt inny nie potrafi pomóc w rozwiązaniu trudów, z którymi nasi uczniowie się spotykają. I przede wszystkim, aby spotkała Państwa za to wdzięczność ze strony zarówno uczniów, jak i rodziców, ponieważ ja dzisiaj bardzo serdecznie Wam za to dziękuję, ponieważ wiem, jak wielki trud na co dzień wkładacie zarówno w kształcenie, jak i wychowanie młodzieży. Dziękuję bardzo i życzę jeszcze raz wszystkiego dobrego.
A teraz zapraszam serdecznie na reportaż przeprowadzony wśród uczniów miesiąc po rozpoczęciu roku szkolnego.
Dzień dobry Państwu. Właśnie znajdujemy się w jednej z najpiękniej położonych polskich szkół. Za chwilę porozmawiamy z uczniami i opowiedzą nam ich pierwsze wrażenia z rozpoczęcia roku szkolnego i wspomnienia z wakacji. O, chodźmy, właśnie idzie uczeń. Dzień dobry, przepraszam, jak Ci się podoba w szkole i jak przeżyłeś ostatnie niełatwe przecież pół roku?
Dzień dobry. W sumie nieźle, aczkolwiek trzeba było się troszkę napracować, żeby jakoś zdać.
A jak wakacje?
Nieźle, na Mazurach, udane, ale musieliśmy ratować tonącego.
Jesteście bohaterami.
Tam trzeba było koledze pomóc.
Dziękuję, teraz przechodzę do uczennicy. Witaj, jak rozpoczął Ci się rok szkolny?
E tam, niesprawiedliwie. Dostałam pałę z Gery. Kazano mi pokazać na mapie Pieniny. No a gdzie mogą być Pieniny? Tam, gdzie się woda pieni, więc nad Bałtykiem. I za co ta jedynka? Za logiczne myślenie?
O, jeszcze widzę jednego ucznia. Hej, jak po pierwszym miesiącu nauki? Czy tak bez maseczki?
No spoko, byczku, ale ty wierzysz w ten COVID cały? No ale ostatnie półrocze było zarąbiste, no to muszę przyznać.
Bo?
No co, to jest z tych zdalnych, no to cały czas się zrywało. Zadania to mi kumple dawali odpisywać, ja to się poświęcałem swojemu hobby.
To znaczy?
No wiesz, no uczę się na mechanika samochodowego, no i tam klepaliśmy ze znajomymi jakieś stare auta, no i muszę przyznać, że no nawet jeździły, no. Dobra, ja lecę.
Dziękuję. Jak widać, drodzy Państwo, wszystko zależy od motywacji. A teraz przejdźmy przez szkołę.
Dum, tek, dum, teka, teka, tek, teka, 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 tek, trrr, bek.
Gdzieś obok nas, obok nas życia nurt, obok nas świateł blask, miasta rytm, gwar i szum. Obok nas płynie tłum, obok nas tyle zmian niesie czas, dzieje się tyle spraw, a my jak we śnie, jak we mgle, sami wciąż, razem wciąż, oczy Twe, usta Twe, ja i Ty, tylko Ty. Na co nam świat, na co czas? To wszystko trwa obok, obok nas. Wciąż obok nas, obok nas życia nurt. Kocham Twych oczu blask, pragnę wciąż Twoich, Twoich ust, ale spójrz, ale patrz, ile zmian wokół nas dzieje się, tyle spraw, życie ma wiele barw. Więc chodź póki czas, z życia pić każdy haust, czerpać je, wdychać je, poznać trud, poznać gniew, życia smak, walki smak, bo żaden cień, żaden blask nie może przejść obok, obok nas.
Nie może przejść obok nas.
Mówiłeś, włosy masz jak kasztany i kasztanowy masz oczu blask. I tak nam było dobrze, kochany, wśród tylu liści, wiatru i gwiazd. Gdy wiatr kasztany otrząsał gradem, szepnąłeś nagle, zniżając głos: odjeżdżam dzisiaj, lecz tam, gdzie jadę, zabiorę z sobą tę złotą noc. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod stopy par roześmianych, jak rudy lecą grad, jak w noc, gdy w alejce rudy kasztan ci dałam i serce, a tyś rzekł mi trzy słowa, nic więcej, że kochasz mnie i wiatr. Już trzecia jesień park nasz wyzłaca, kasztany lecą z drzew trzeci raz, a twoja Miłość do mnie nie wraca, choć tyle błyszczy liści i gwiazd. I tylko złoty kasztan mi został, mały talizman szczęśliwych dni. I ta jesienna piosenka prosta, którą wiatr może zaniesie ci. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod stopy par roześmiany, jak rudy lecą grad, jak w noc, gdy w alejce rudy kasztan ci dałam i serce, a tyś rzekł mi trzy słowa, nic więcej, że kochasz mnie i wiatr. Kochany, kochany, lecą z drzewa jak dawniej kasztany, wprost pod stopy par roześmiany, jak rudy lecą grad, jak w noc, gdy w alejce rudy kasztan ci dałam i serce, a tyś rzekł mi trzy słowa, nic więcej, że kochasz mnie i wiatr, i wiatr.
Jolanta Maj, Ikar. Mierzył zbyt wysoko, nie bacząc na konieczne środki ostrożności. Nie czaił się długo. Strzałą z pierzystym bełtem skrzydeł mknął prosto w światło. Oślepiła go jasność, żar stopił skrzydła, ale przez chwilę stanowił jedność z gwiazdą. Spadając jak lawina, żłobił rozstępujące się zbocza chmur. Spadając, czy zdążył doznać uczucia triumfu, żalu bezsilności? Czy ujął w formę mądrej reguły wiedzę świeżo nabytą, za cenę niedoczekania dojrzałej rozwagi Dedala?
Jak widać, w tej szkole jest dużo uzdolnionej młodzieży. Dziękuję za uwagę.
Dziękujemy reporterowi za reportaż z naszej szkoły.